I tell people that I'm from Cameroon, from Africa, and they are surprised that I never see a lion. I'm like, do you think Africa is a zoo or something? <laughs> They are surprised that I never been hurt by a lion.
Are you serious?
Yes.
Are, is it, are these,
Yes, that's how a lot of people in America are naive.
Is it, are these black people or white people or all?
Oh.
Wow.
Oh. I tell people that I'm from Cameroon, from Africa.
And I will wear that dress. Kiss me. And I will wear that dress.
Nie ma dźwięku. No patrzcie tutaj jaka... Jak ten... Stary! Nie uwierzę w to, że jakbyś na, na pieski styl ją robił, to że macie na tyle k***a długiego kutasa, żeby kurwa, żeby, żeby jakby przedrzeć się kurwa pomiędzy tymi planetami, kurwa. Rozumiesz, o co chodzi? No. Ja myślę, że nie mam najkrótszego, ale kurwa... No, nieźle. To o nas, kurwa. O. No i to jest fajna impreza, stary. To jest fajna impreza. A nie kurwa, a nie kurwa idziesz na miasto, nie idziesz kurwa na miasto, wchodzisz do jakiegoś losowego klubu i wiecie, co w tym klubie kurwa leci? Kizo, Young Leosia kurwa, albo jakiś inny kurwa pedofil kurwa, sto pięćdziesiąt Polska. Jak odpalam top pięćdziesiąt Polska, to mam ochotę kurwa, mam ochotę, mam różne ochoty kurwa i ciepłe myśli odnośnie ustrojów totalitarnych kurwa. No niestety tak jest, niestety tak jest. Ja p***le, ty, ale potem ja mówię coś takiego kurwa, że puszczają gówno, wy mówicie, o prawda, prawda, prawda. I teraz tak, możemy otworzyć klub, gdzie będzie normalna muzyka?
Ile za przesłuchanie całej piosenki?
Dwie stówki. Stały fragment rozegrany do tyłu? Stały nie, stały schemat. Kurwa, się źle to ogląda. Jak można w taki sposób piłkę kurwa podać środkowemu obrońcy? To coś takiego to powinni kurwa z boiska ściągać. Tym bardziej, że on nie, nie wiedział, co tam się dzieje. Jeszcze z ich bajeczną techniką kurwa ta piłka mogła pójść wszędzie.
Co tam ciekawego widzisz za oknem? A jakieś inne słowa znasz?
No to weź to.
Co tam
No, mi nie zależało zawsze.
To ja! To ja.
Islam, you became a father again recently. How were you able to balance training camp and having a newborn home in Russia?
It's normal. I have three kids. I don't see them much.
Islam, you became a father again recently. How were you able to balance?
Hmm.
I don't understand. I did nothing wrong to you. You, uh, you know that I can't play, I can't run, I, I can't hang out with friends outside, I can't...
Does your aim look like this in C S two? Try this simple trick.
<laughs> No.
Mm, genialne. Chyba nie muszę mówić, gdzie jestem. Mm.
Czy to jest kremówka papieska?
Kto z was lepiej dogaduje się z rodziną drugiej osoby? Trzy, cztery. Przypominam, że na pierwszym spotkaniu z moją mamą powiedziałeś jej, że mam tatuaż i jestem w ciąży. I że nie masz prawa jazdy, bo rozjechałeś pieszego na pasach i ci zabrali prawko.
Ale mnie lubi chyba.
Lubi cię, ale ona cię nie umie rozgryźć jeszcze.
Ale mnie lubi. No dogadujemy się, że sami sobie pogadamy coś tam.
Kto z was lepiej...
A, Sentino ma schizofrenię, Sentino ma... Nie, stary. Ja jestem normalny, jak jestem trzeźwy i mam fioła jak piję. I lepiej mi wtedy nie wchodzić w drogę. To są dwie osobowości w jednym ciele, Jekyll and Hyde, a!
Jak widzę czar- czerwone chałupy, białe okna, to od razu myślę Skandynawia. Norwegia, Szwecja i Finlandia.
Skandynawia?
Tak jest.
To, je, to jest jakby kraj oddzielny?
Jak widzę czar- czerwone chałupy, białe okna...
Jaki kretyn.
All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces.
No hace falta ya que me lo cuente.
Nie wierzysz w Pana Boga, a jak ci przyjechałem, to powiedziałeś o Boże. Nie wierzysz w...
Tonight
Music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We could have We could have been.
Elżbieta, opierdolisz mi krokieta?
Nie! Kurwa! No akurat jak się spieszę! No gdzie jest ten chuj? Może on rowerem po tych torach jedzie? Albo kurwa rezyną. Kurwa, gość za mną sobie pizzę zamówił. No dojeżdża tu McDonald's? Dobra, może cały sezon Breaking Bad sobie obejrzę. Kurwa, ten pociąg to chyba dopiero Moskwę mija. A to se piwko pierdolne. I tak zejdzie, zanim on przyjedzie.
Trzy godziny później.
A gdzie ten chuj? No, za pół godzinki do roboty, trzeba się zbierać.
Darni, mam pierwszego siwego włosa.
Co? Co?
Co, co
mówisz?
Mam siwe włosy już.
Stara baba jesteś.
Nie rozmawiam z nim.
A czemu twoja stara robi pizdą za kasownik w autobusie?
Jeżeli twoja dziewczyna wyjeżdża na trzy miesiące do Japonii tańczyć w klubie, to ci gwarantuję, gwarantuję ci, że na sześć miesięcy.
Na sześć. Słuchaj, jest pod opieką moich kolegów.
No to właśnie.
Co tam twoich kolegów tam, wiesz, w ogóle koledzy by cię sprzedali za pięć złotych.
Take me to church, I worship like a dog. Try your life, I'll tell you my sins so you can shop it in.
Zostaniesz już na zawsze. Wiatr tecie.
Ja chyba zaraz, ja chyba zaraz też k***a będę łowy rybi, łyby.
Czyli to jest pan, tak? Czyli to jest pan. Wszystko się zgadza. No to jest moja suka, ona mnie zdradza z panem. To jest moja suka, ona mnie zdradza z panem.
Jest pies, chyba cię pojebało.
Ej, halo!
Chyba cię popierdoliło.
Halo, dlaczego mnie zdradzasz z tym kolesiem? To suka!
Pies, szycu czarne.
Toś to moje.
Remo, jaka była twoja pierwsza legalna praca?
Legalna?
Legalna.
Legalna.
To jest ważne pytanie. Jeszcze jest ważne.
No to żadna.
Właśnie, czym ty się zajmowałeś?
A Chinka jest jeszcze z Akim, czy nie? Co się w ogóle z Akim dzieje? Tak na niego teraz spojrzałem i mówię, kurwa, co się z Akim dzieje? On jeszcze żyje?
No kurwa, broń coś.
Nie chcieliśmy grząznąć w tych aferach. Nie mówisz o mnie, ja o tobie. Mamy cichą umowę.
Dostaliśmy zgłoszenie, że jacyś pijani naćpani faceci bawią się w kosmos. To my.
Co on kurwa robi?
Już w dół jest, no ja pierdolę.
Czemu się kurwa tak trzęsie?
Jaki wylew!
Pieróg nawci? Nie, mój pieróg należy tylko do jednego mężczyzny.
Ona ma spadochron na k***. Przepraszam, musiałem, to było silniejsze ode mnie.
Jestem sobą, nie zgrywam.
Prawie się zbiłeś, kurwa. Piętą dostać w głowę.
Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna.
Kapitalizm. Zobaczymy, jak tak naprawdę on wygląda i czym w rozumieniu Korei jest kapitalizm.
Can you say English first?
E...
Dalej pan nie chce Unii Europejskiej?
Nie do końca rozumiem pani pytanie.
W dwa tysiące dziewiętnastym mówił pan tak, nie chcemy Żydów, aborcji, podatków Unii Europejskiej, tak chcą nasi wyborcy. Wycofuje się pan z tego?
Pani redaktor, Byłem tutaj na rozmowach o bardzo poważnych sprawach i bardzo mi przykro,
No, nie wiem, co jest ważniejszego niż Unia Europejska w kontekście też wojny u bram.
bardzo, bardzo mi przykro, że nie jest pani w stanie zrozumieć powagi tematów, o których rozmawialiśmy.
Ale to Unia Europejska to nie jest poważny temat, to jest bardzo poważny temat, bo jesteśmy w Unii Europejskiej i ludzie muszą wiedzieć, czy pan się wycofuje z tych, wycofuje z tych deklaracji, czy dalej one są aktualne, bo my tego nie wiemy.
Szanowna pani... Szanowna redaktor, Ubolewam nad tym, że nie do końca pani rozumie sytuację, w której się znajdujemy.
Ale odpowie pan na pytanie?
Nie, nie odpowiem.
Jak pan chce utrzymać armię, likwidując podatki?
Czy możemy prosić o mądrzejsze pytania?
No, a co, a co jest, przepraszam, a co jest w tym głupiego? że, no...
Ponieważ nigdy, proszę pani redaktor, nie powiedziałem, że chcę zlikwidować wszystkie podatki.
Powiedział pan w piątce Mentzena, no cytuję panu.
coś, co...
Prosiłam trzy razy, żeby pan się wypowiedział, czy to było głupie, czyli głupio pan mówił w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dobrze rozumiem?
Proszę pytania. Pani mało rozumie i to jest główny problem.
No dobrze, a o, poza obrażaniem to może pan się wypowiedzieć, czy nie? Bo pan w kółko powtarza różne rzeczy. tylko...
Mogłaby pani nie przeszkadzać
Ale może pan...
To, to oczywiście.
To klasyk oczywiście ten, no i...
A kiedy jest piątek dzisiaj?